Siema kochani, już jestem. Włączę sobie tylko podgląd na live'a standardowo. Git. Git majonez. I do przodu. Good. Wracamy do naszego Alvaro na tropie panter. To jest seria Alvaro na tropie panter, ponieważ on kocha ogólnie panterkę, więc musicie... Dobra, stolik izometryczny. Stolik izometryczny. Grill niezły deluxe. To będzie ten. Lampa rozsiadła. Zgięta palma kokosowa. Olafian. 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 O, Olafian. Kalie. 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 Hejo Kamil. Kalie. Kalie. Stolik do kawy. Stolik do kawy. Latający dywan. Latający dywan. Latający dywan. Kwiaty nabrzeżne. Dobra, więc tak. Nasz sim zaczął teraz nową karierę dziennikarza. Gdzie jest mój zeszyt? The Sims 3, The Sims 1, 1, 4, The Sims 3 zeszyt. Gdzie jest mój długopis? Tak, dziennikarz jest zaznaczony. Będziemy robić karierę dziennikarza teraz. I musimy rozwinąć umiejętność pisania. Opcje. Dźwięk. Trochę mi tak cicho. Muzykę zostawmy na tym poziomie. O, better.
Świetnie. Się wyspał. Nie, nie, nie. Weź prysznic. Prysznic. Opcja. Ja potrzebuję. Ogłuchłem chyba. Przez My Sims chyba. <laughs> Co on chce? Znaleźć nasiona. No a chuja będziesz nasiona znajdywać. To jest nasz samochód z panterki.
Huh? Oh.
O której zaczynasz pracę? Za 2 godziny! Przepraszam. Czytaj. Co on ma ubrane w ogóle? Skąd masz tą czapkę? Skąd masz tą czapkę? Przecież ja ci tego nie ubrałem. Jak ty wyglądasz? Strasznie. Strasznie. Graj w szachy.
Huh. Hmm.
Dobra, do pracy.
Somaish.
Do pracy. Ekstra, ekstra, niech inni to czytają. Czytaliśmy już to. Boże, ale rzęchem jedzie. Tragedia. Jesteśmy w Sunset Valley. Kocham to miasto szczęśliwe jak moje. Kariera dziennikarza jest w tym samym bloku co biznes. Ćwicz pisanie. Ćwicz pisanie. Potrzebujesz lepszej oceny pracy.
Twój szef uważa, że koniecznie musisz przeczytać Jezdnia czy chodnik. Opowieść ku przestrodze. To krytyczny punkt twojej dziennikarskiej edukacji. Jeśli w ten sposób poprawisz swoją ocenę pracy i sprawisz, że szef będzie cię bardziej lubił. Niech tak będzie. Niech tak będzie.
Ifring Zoo.
Siemka, Apelus 69, coś tam, coś tam. The Sims 3 kupiłem. The Sims 3 możesz kupić na Steamie albo na EA App. Też chyba są jeszcze dostępne. A jak nie, to na Steamie na pewno są. A jeszcze lepiej, możesz wejść na stronę z kluczami, na przykład Kinguin, albo Instant Gaming, albo Eneba, albo G2A i na tych stronach będziesz na przykład miał klucz do Simsów. Podstawka na Instant Gaming, podstawowa wersja The Sims 3, kosztuje 4 zł. Więc wpisz sobie na Instant Gaming i tam wyszukaj The Sims 4 i podstawka tam jest za 4 zł. Później wpisujesz klucz na EA App i masz The Sims 4. I na dodatki też tam masz. Może też za 4 zł. Najlepszej. Wszystkie dodatki. Wszystkie dodatki też dostaniesz tam. Bo jak na EA App zapłacisz normalną cenę za Simsy, na Steamie też normalną, a tam gdzie klucze masz dostępne, to dostaniesz więcej. Daj mi znać, czy ci się udało kupić. Pójść do spa za 450? No chyba nie. Nie, zostań tu.
Oh.
Zostań tutaj. Czytaj sobie. Jazda czy chodnik. Zabawa ci rośnie, wszystko super.
Przeczytane. Dobra, możesz wracać do domu. Swoją panterką. Dobra, za głośno jest. Jednak jest za głośno troszkę. Zmniejszmy o tyle. Wracam do domu. Dobra, wrócił do domu. Tu jest klejnot nowy. Szafir. Że słońce zaczyna mi tu świecić znowu. O, siedzicie sobie, ja im to zrobiłem.
Skurb, Nas, Hiba,
Dałem im tutaj grilla.
Uh-huh.
Targi, Novla.
I sobie siedzą sąsiedzi.
Yarb.
Wszyscy mieszkańcy mogą sobie tutaj przyjść, usiąść, podziwiać wodospad. Jeszcze za głośno. Za głośno. Good. Świetnie. Przepraszam. Dobra. Musisz pisanie poprawić. Pisanie, popraw umiejętności pisania. Pisanie, popraw umiejętności pisania. Ten kącik też mu zrobiłem, śliczny jest. Aż do rozwoju umiejętności. Proszę bardzo. O kurwa. Powiem wam, trwa to. Tak szybko się Sim nie uczy umiejętności w trójce. Zaraz będzie marudzić, że potrzeby mu spadły. No już się śpiący robi, głodny się robi. No i koniec.
Dobra, to śpi. Duch? Duch! Bo zabiliśmy Geroda Hinojasa. Zabiliśmy go. Więc Gerod teraz nasz nawiedza. Umarł oczywiście w basenie. Gerod. No i sim się obudził. Gotowanie albo logika. Logikę lepiej. Dobra, jedz. Zjedz śniadanie, naleśniki. Super, za godzinę do pracy. Co ty śpisz, kurwa, w moim łóżku? Naprawdę. Śpiący pójdzie do pracy. Świetnie. Fenomenalnie utalentowany arcymistrz szachowniczy Andrzej będzie wkrótce prowadzić mecz pokazowy przeciwko kilku miejscowym w księgarni. Powinien wziąć udział w tym wydarzeniu. Wezmę. Jedź do pracy. I ćwicz to pisanie dalej, bo przecież dramat. No idź tam. Musisz czekać w kolejce, aż się ogarną. Jest, to nie było najbardziej lektura, ale w tekście można było znaleźć smaczne kawałki. Poprawia się także twoja ocena pracy. Świetnie. Świetnie. Kocham trójkę. Trójka to najlepsza część. Musimy zrobić wszystkie kariery, żeby zainstalować dodatek Wymarzone Podróże, który kocham! Kocham! Oglądaj Andrzeja. Zaraz. Nie obejrzysz, bo zaraz kurwa zaśniesz.
Awans! Mamy awans. Zyskał na awans na stanowisko korektor, a także premię w wysokości 608. W tym stechnicyzowanym świecie nadal trzeba zachować odrobinę człowieczeństwa. Twoim zadaniem jako kreator jest wyłapywanie wszystkich błędów. Korektor. Korektor. Jesteś korektorem. Jakie mógł przepuścić komputer? Doskonale swoje umiejętności literackie. Nie rozpisuj się zanadto. Pisanie 850. Dobra, pisanie szybciej rozwiniesz, a musisz rozwinąć. I tak nam zaśnie zaraz, więc... No, przepraszam, przepraszam!
Ebaji.
Mhm.
Sorkia Vevni.
Zasnął. Oglądaj Andrzeja!
Herbna. Daba.
Oglądaj Andrzeja!
Rezorg. Malosh.
Świetnie. Obejrzałeś Andrzeja, wymagania do pracy, pisanie i nastrój. Świetnie. Śpij, od razu śpij. W trójce jakby wszystko trwa dłużej niż w dwójce. To jest minus. To jest minus. Ale nie ma aż takiej tragedii. Pamiętam, że ja sobie czytałem książkę. <laughs> Nie, CD Action czytałem. Czekając aż Sims zrobi to, co musi, to czytałem sobie CD Action. Pff. Polecam wam <laughs> czytać sobie, nie wiem, jakąś gazetę albo cokolwiek.
Podczas czekania. <laughs> Bo to wszystko trwa tutaj. Jakby nie patrzeć. Ćwicz pisanie. Pisanie, popraw umiejętności pisania. Za godzinę jedziesz do pracy, super. Jest. Do pracy idź, nalej masz ten chujowy strój. Ćwicz pisanie w pracy. O nie. Nie, nie chcę komornika. Proszę nie. Znowu zapomniałem o rachu. Nie, komornik, nie, co mi zabierzesz? Proszę.
Oh, Bomba!
Nie. Chyba zmywarkę zabrał. Zmywarkę mi zabrał. I co jeszcze? I co jeszcze? Co zabrał? Kurwa. Dlaczego mi nie przypomnieliście? Komornik, jebany komornik. To jest zgniatarka do śmieci. Zmywarka. Coś zabrał stąd. Kaczuszkę? Kaczuszkę zabrał? Kaczuszkę zabrał. Nie wiem, co będzie robić z tą kaczuszką. Przepraszam. Lustro? Nie, nie, nie zabrał lustra. Nie miałem lustra. Bo zauważ, że jak on mi myje ręce, to patrzy przez okno. <laughs> Więc ja lustra nie miałem. Lustra nie miałem.
Dobra, wracaj do domu. Poprawić umiejętność ogrodnictwa za 850. Nie, pisanie. Pisanie 4. Ja pierdolę. Napisać powieść fantastyczno-naukową. Dobra, pisanie. Rozpocznij powieść fantastyczno-naukową. Będzie się nazywać Kunegunda Kosmitką? Kosmitką. Kosmitką. Czwarty poziom pisania. Przejrzeć się w lustrze. Czwarty poziom ogrodnictwa. Napisać książkę o honorarium w wysokości 300. A może okno zabrał? Może Marta, może zabrał okno. Nie pójść do pracy. No, jest zestresowany w chuj. Weź kąpiel z bąbelkami. Kąpiel z bąbelkami najlepsza na stres. Zabawa. Czytaj. Morderstwo w Miłowie. Dlaczego pisanie go stresuje? Nie rozumiem tego.
Yeah. Oh, Nugla, Beezer, Phoebe Tish.
Nie, chyba zabrał kaczuszkę, wiesz? Spaghetti z warzywami. Dobra, śpi.
No, ja zawsze CD Action sobie czytałem. Bo jak widzicie, wszystko trwa. W trójce. 24 minuty już nagrywamy. Frytki już raczej będą gotowe. Pisanie, kontynuuj Kunegonda kosmitką. Za godzinę do pracy. Dobra, idź do pracy.
Now boing baby hibby way.
Jak tam ci idzie to pisanie? No, trochę rozwija tą umiejętność. Coś tam to daje. Mało, ale... Dobra, ma kolejny poziom pisania. Świetnie. Alvaro może już pisać dramaty obyczajowe. Czytelnicy to uwielbiają. Wszyscy najlepsi pisarze zarabiają tygodniowe góry pieniędzy z honorarium, a musi naprawdę ciężko pracować, aby to osiągnąć. Pauline Van ma kontakty w wydawnictwie, jej zarobki w honorarium w wysokości 500. Paulina załatwi ci permanentną podwyżkę honorarium. Napisz książkę, by zarobić w ciągu tygodnia 500. Napisz dość książek 500 w honorarium. No dobra. Będzie awans. Awans! Historie i recenzje? O kurwa.
Dzięki Alvaro zyskał awans na stanowisko wolny strzelec, a także premię w wysokości 704. Redaktor naczelny nie może cię zatrudnić na stałe, ale docenia twoje umiejętności jako wolny strzelec. Jeśli chcesz awansować, musisz dostarczać świetne wiadomości, ponieważ w te kilka szpalt na pierwszej stronie walczy cały tłum reporterów. Historie i recenzje. Dziennikarz, który pragnie sławy, musi pisać artykuły lub recenzje. Bierz udział w wydarzeniach w całym mieście, przeprowadzając wywiady z przyjaciółmi, a nawet grzeb w śmieciach innych simów, a potem siadaj do komputera i zacznij pisać. Okej. Dobra, czekajcie, idę zobaczyć, czy frytki mi się nie spaliły. Dobra, kochani, robimy przerwę obiadową i wracamy do Simsów trójki po przerwie obiadowej. Gdzieś tak chyba, nie wiem, może za pół godziny gdzieś tak, może szybciej, zobaczymy. Także dzięki za uwagę. Następny live zaczynamy od trójki.